Rolniku, w głosowaniu nad umową Unii Europejskiej z krajami Mercosur kluczowa jest tak zwana mniejszość blokująca. W Radzie Unii Europejskiej decyzje zapadają większością kwalifikowaną. Ale żeby zablokować umowę, wystarczy sprzeciw co najmniej czterech państw, które łącznie reprezentują ponad trzydzieści pięć procent ludności Unii. To oznacza, że nie liczy się tylko liczba krajów, ale przede wszystkim ich wielkość. I tu sytuacja robi się ciekawa. Francja otwarcie sprzeciwia się umowie, wskazując na zagrożenia dla rolnictwa i nierówną konkurencję. Polska również zapowiedziała, że nie poprze porozumienia w obecnym kształcie. Krytyczne stanowisko zgłaszają też Węgry i Austria. Te kraje same w sobie nie mają jeszcze wystarczającej siły demograficznej, ale kluczowe są Włochy. Jeśli Włochy dołączą do Francji i Polski, wtedy próg trzydziestu pięciu procent ludności Unii Europejskiej może zostać przekroczony, a umowa zostanie zablokowana. Dlatego właśnie presja polityczna koncentruje się teraz na kilku największych państwach. Najbliższe dni pokażą, czy uda się stworzyć mniejszość blokującą. Jeśli tak, umowa Mercosur upadnie. Jeśli nie, może zostać przegłosowana jeszcze przed dwudziestego grudnia.